Witaj, Grzegorzu, dziękuję Ci serdecznie za ten komentarz. Oczywiście się w pełni z nim zgadzam, w szczególności jeśli chodzi o tę, o to, co napisałeś, że tekst, jeśli jest zbyt obszerny, odstrasza czytelnika, a czytelnicy raczej oczekują tekstów zwięzłych i, i bardzo konkretnych. Ja mogę tylko jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że często zwracam uwagę w rozmowach na to, że jeśli przychodzi do ciebie klient i ma problem z umową, to on przez umowę rozumie tylko taki drobny wycinek rzeczywistości. Natomiast, no może nie ja, ale każdy z nas, <laughs> z wyjątkiem oczywiście mnie, na temat umowy mógłby, gdyby się przyłożył, napisać cztery dobre doktoraty. Także jeśli piszemy w blogu dużo fachowej treści, to im więcej jest tej fachowości, to tym bardziej nasi czytelnicy po prostu tego nie rozumieją. Nie są bowiem przygotowani merytorycznie na tego rodzaju wiedzę. No, to tyle. Dzięki, hej.